Cześć, witam Was Ciulowa, Pani domu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam przepis na ciasto bez pieczenia.
Zrobimy razem to, wspaniała wyjdzie rzecz. W końcu przyszedł czas, by ciasto piec.
I potrzebne nam będą do tego brzoskwinie z puszki. Ja tu już mam brzoskwinie odsączone, a z tego soku, który został nam po brzoskwiniach, ugotuję budyń. Do garnka wlewamy, wlewamy dwie szklanki soku z brzoskwiń i dosypujemy do tego łyżkę cukru i to podgrzewamy. Tutaj mam jeszcze pół szklanki tego soku. Do tego dosypiemy budyń. Ło, rozsypało się. I rozmieszamy. Ja tu mam budyń y, śmietankowy, no a może być też waniliowy. Byle nie jakiś smakowy, bo zmieni to kolor nam. Mieszamy. I gotowe. Sok już nam się zagotował, to teraz możemy wlać do niego rozmieszany budyń. Mieszamy, żeby nie było grudek. Budyń już gotowy. I teraz musimy odstawić go do ostudzenia, ale przed tym yy, przykryję jeszcze wierzch folią spożywczą, żeby nie zrobił się kożuch, który potem będzie ciężko rozmieszać. Budyń się studzi, a ja w tym czasie pokroję brzoskwinie. Myślę, że tyle wystarczy. Resztę zostawimy sobie do dekoracji. I teraz przygotujemy sobie formę do tego ciasta. Ja mam taką blaszkę małą. Blaszkę wyłożę folią spożywczą, żeby potem było łatwiej to ciasto nam wyjąć z foremki. Dobra, foremka gotowa. I teraz mam tutaj biszkopty i wyłożę tą foremkę biszkoptami. I tutaj, jak widać, zmieszczą się trzy, bo to jest mała blaszka. Resztę biszkoptów trzeba będzie poprzycinać. To tak myślę, że na połówki układamy.
Jak przerwy zostaną, to nic nie szkodzi, bo to i tak masa nam przykryje wszystko. Dobra, myślę, że tak wystarczy. Budyń już ostudzony, więc teraz do misy robota daję jakieś pół kostki masła. I teraz ucieramy masło. Tak długo ucieramy, aż będzie puszyste i białe. Masło roztarte. Teraz będziemy dodawać do niego porcjami budyń i ucierać na gładką masę. Po dwie, trzy łyżki, żeby się dobrze rozmieszał. Teraz następna porcja i ostatnia partia. Masa już gotowa. Teraz do przygotowanego kremu wrzucam pokrojone wcześniej brzoskwinie i łączę ze sobą. Masa jest rzadka, jak widzicie, ale jak pójdzie do lodówki, to ona zgęstnieje. Wymieszane. Teraz bierzemy przygotowaną wcześniej blaszkę z wyłożonymi biszkoptami. Nakładamy krem. Wyrównujemy. Widzicie, krem jest jeszcze taki rzadkawy, więc te przerwy między biszkoptami na spodzie to on ładnie je pokryje. I na to dajemy znów warstwę biszkoptów. I na te biszkopty wykładamy znów krem. Znów wyrównujemy i znów na to warstwę biszkoptów. Nie musi być równo. A na te biszkopty możemy zrobić dekorację. Ja mam tu mleczną czekoladę. Biorę tabliczkę, biorę obieraczkę do warzyw i ścinam obieraczką takie grube wiórki. Ok, może być, nie musi być idealnie. Biorę sobie pozostałe brzoskwinie i kroję sobie na takie pół plasterki. Brzoskwinie pokrojone. Teraz biorę nasze ciasto i układam na czekoladzie. Tam, gdzie czekolada nie przykryła Biszkoptów to tam możemy ułożyć. Ciasto już jest gotowe. No prawie gotowe, bo teraz musimy je włożyć na jakieś dwie godziny do lodówki, żeby masa stężała. Ciasto po jakimś czasie wyjęłam z lodówki. Powinno trochę dłużej być, bo tu trochę mi się rozwaliło przy wyjmowaniu. No ale jak to u ciulowej pani domu, to nie będzie wszystko idealne, więc ujdzie w tłoku. Życzę Wam smacznego, jeśli Wam się podobało, to łapka w górę. Siema!